الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
No więc tak, sytuacja wygląda tak, że jesteśmy w jakby okopach tam daleko, nie wiem, czy na kamerce widać, ale jest nas jeszcze dwóch. Yy, I w trzech będą nas atakować. Zasady są takie, że trzy strzały w ciało i jedna w głowę. Albo jedna w głowę. Mówię do kamery jak coś, Miłosz, żebyś nie myślał, że ma schizofrenię. Idę się zapytać, czy coś widzieli, bo nie wiem, czy nas nie splankują. Są tu. Do prawej, widzę ich. Biegnie tu, biegnie tu. Chowaj się, chowaj się. Filip leży. O kurwa. Kolejny leży. Albo leży po prostu, nie wiem.
Dobra. Jest. Dobrze, do, dobrze tutaj bronisz. Tylko nie wiem, gdzie jest trzeci. Nie wiem, czy się gdzieś nie położył. Jest trzech.
A tych dwóch, a tych dwóch nie, tak?
Nie, bo oni się respią z powrotem jakby.
A i ciągle, no.
To, a my mamy chyba po jednym życiu? Czy coś?
Aha.
Czekaj.
Ja dostałem jeden raz kulką.
A gdzie? A to jeszcze dwa razy musisz tak dostać. Ci, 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 ci. Tam są gdzieś, po cichutku. Bo słychać ich rozmowy. Trzeba bardzo po cichu, bo słychać ich rozmowy. Są blisko.
Biegną, biegną, biegną.
Dobra, nie, nie, nie strzelaj. Podejdziemy ich. Daleko są. Ty tam ktoś jest za tym drzewem? Ty tam jest Kacper za tym drzewem. Jest tam. Cofaka. Cofajka. Za drzewem. Nie, czekaj, tu do lewej, tu blisko na lewo, może że wybiegł. Widzę chyba go. Czekaj, czekaj. To nie on. Ej, jest tam, jest tam, widziałem go. Nie strzelaj. Cii. Głowa nisko, głowa nisko. Tutaj i od boku. Chodź, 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 chodź. Są tam. Widzisz ich? Wceluj się. Filip jest w tym okopie. Filip jest w tym okopie.
Nie żyje! Nie żyje! Nie żyje! No chyba.